Witam w Serious Samie The First Encounter. Dzieciństwo, no. Nic dodać, nic wziąć. Zaczniemy od samego początku. Na hardzie, nie na Seriousie, na hardzie. To jest odnowiona wersja oczywiście. The First Encounter. Jak byłem młodszy, trochę się grało zawsze u kuzyna czy u kogoś. No i to jest po prostu przyjemna gra, by sobie postrzelać i tak dalej. Może mi się uda kogoś załatwić do gry, bo jest taka duża szansa. I witamy w Egipcie ogólnie. Postaram się pokazać jak najwięcej sekretów, aczkolwiek to może być ciężkie, bo sam nie wiem, gdzie są wszystkie. No jest jaka pogoda straszna. Kurde, jakiś anioł się pojawiam. O nie, nie ma skina. Chwila, postaram się załatwić sobie, czekaj, da się to załatwić skina, czy tylko na online? Tylko na multiplayer się chyba da. Dobra. Więc zaczniemy. Tam daleko jest secret, ale go na końcu zrobimy. Tu jest secret? To było trzeba, a nie, bo trzeba chyba rozwalić jakoś. To najpierw się przejdę po... Albo rozwalić, czy wejść? Nie pamiętam. Sprawdzę. Ale śmiesznie chodzi. Nie, to trzeba chyba rozwalić. Chyba trzeba nie rozwalić, tylko... Też tak, rozwalić. Tu gdzieś na pewno jest jakiś sekret, jeśli dobrze pamiętam. Za którąś z kolumn. Ale nie pamiętam za którą.
Dobra, pierwsi wrogowie już są dytka. Tu jest HP. Ale to HP nie będziemy na razie zbierać. O kurde. Na tych nóż. Kurde, właśnie ci mogą mnie dziabnąć swoim tym ostrzem po głowie, jak podejdę za blisko. Coś jest? No to do góry, jak chcesz na dół. Nie, najpierw chcę na dół. Idź sobie. Dobra, bo tu zobacz, czy też wszystko wziąłem. Chyba wszystko. Tu był gdzieś shotgun na stówę, tylko nie wiem, czy chyba, że on był na dole. A nie, jest. Nie. To rewolwer, nie shotgun. No to już mam. Secret weapon. Dobra, to idziemy jeszcze. Póki nie ma killerów, jest dobrze. Idziemy jeszcze takich szkieletorów. One są masakryczne. Gram na hardzie, pamiętajcie. Trzeba uważać. Ja to z moim starszym kuzynem przychodzę na Seriousie, jeszcze przyszliśmy. Nie całą grę oczywiście, jeszcze. On przeszedł sam nawet, ale razem przychodzimy, jesteśmy trochę dalej, już o wiele tam. Dobra. Teraz trzeba tak, teraz trzeba było tu. Kurde, się boję, bo on tak skacze jak jakiś opętany. Jest!
Now that's some serious firepower.
I teraz pójdziemy do tego sekreta na dole. Ile ja mam żyć? Dobra, to saving game, please, wait, dobra. Tak. To się rozwala, czy co? Jak ja mam to tworzyć? A. A jestem ogólnie postacie twórców gry. O, są rakiety, dobra, bo... Ej, to się jakoś otwierało jeszcze chyba. To było większe. Mi się zdawało?
Jaki fajny sekret. Na pewno śmieszny. To może tutaj. Czyli co? Wystarczyło podejść, poczekać. O Jezu, straciłem rakietki. A tu? Da się wejść? To może tu też strzelać. A i tu się strzelało, dobra, czyli pamiętałem, że w którym strzelało. Oj, za dużo ich. Ale są tu rakietki przynajmniej. I Kevlar. O, Essa. Dobra, jak już jesteśmy, to pójdę tego secretu ciężkiego. Sobie ich powystrzelam trochę. I chwilę to zajmie, muszę dojść tam. Ogólnie schodzenie po piasku chyba tam tracę HP, czy coś od słońca. Muszę to zrobić jak najszybciej, chyba, nie jestem pewien, ale coś takiego było chyba. Boli mnie jedno, że w tej części nie ma miotacza płomieni, jeśli dobrze pamiętam, a w dwójce, w The Second Encounter jest. O, właśnie o tym mówiłem. Dobra, tylko one jeszcze jak umierają, to na końcu wypuszczają jeden pocisk, trzeba uważać. 3, na razie 3, zobacz po ile umiera. 3, po 4, dobrze pamiętam? 5, po 5 jest dead, dobra. Teraz trzeba szybko iść. Póki je zabiłem. Bo myślę, że mogę zginąć. Ale ładnie to. Mimo że to nie jest jakaś grafika mistrzowska, ale jest niezła. Teraz mam harpię, dobrze pamiętam? Czy co innego? Nic są wrogowie. To nie było jakiś harpi czy czegoś? Nie? A to miło. Ale to był bardzo trudny sekret, normalnie, w sensie, że jak się gra na Siriusie, to właśnie, nawet nie teraz, ale jak były te, były właśnie tutaj te wielkie olbrzymy z rakietami, one zabijały na strzała i to było strasznie nieprzyjemne.
Czemu tu przyszliście? Choroby umierają? Ej, nie, to przepraszam, prawy przycisk, zapomniałem, że on służy do czego innego. Bo w innym Serious Samie to było coś takiego, że po prostu rzucał się granatami prawym przyciskiem w dwójce zwykłej. Tam właśnie też przeszliśmy już praktycznie całą. Zostało nam samo do przejścia finał. A już od prawie roku, kurde, od prawie roku cały czas się zabieramy tego. Jak kliknę R, tak samo. Właśnie wyskoczyło mi to coś. Nie wiem czemu. To jest tak głupie. No dobra, stara gra, trzeba wybaczyć. Chwila, ustawię sobie tak i tak. I pod Q mogę teraz sobie zmieniać. A, chwila. Pod Q mogę sobie zmieniać, dobra. Czekam, aż będą bombery, te z bombami bez głowy, bo to jest... Ja nazywam bombery. To jest najlepszy, najbardziej kojarzone z Siriusem. Tam u góry był sekret, albo nie wiem. Tam coś chyba było. O kurczę. O kurde, co jest? Zapomniałem. Dobra. Nie, nie doskoczę tam. Straciłem tylko HP, co prawda, ale musiałem spróbować. O Jezu. Co ty tu robisz? Tu nic nie ma dalej. Czyli bez szału. No ale jakbym tam wyszedł, coś będzie? Bo tu gdzieś był shotgun, tylko nie wiem, czy on będzie dopiero. A nie, to jest przejście dalej.
Yeah, it's all fun and games until somebody loses an eye.
On na strzał padały z noża właśnie zawsze. Tu coś będzie. On bo granatami jest. Tu w wodzie będzie jakiś secret, jest HP. Ale to HP mnie jeszcze nie interesuje. Bo i tak nie mogę mieć więcej HP, bo mam 130, jak musiałem mieć poniżej 100, żeby móc zebrać. Chyba że jest to takie wielkie serce, to daje 200, ale to rzadko się zdarza. Chwilę, czy coś tam jeszcze jest?
Po co tu nic nie ma, dobra. To lecimy dalej. O, jest. Nie double barrel, ale
Yeah, baby.
jest. Poszli na strzała. O nie, klery. Zaczyna się najgorsze stworzenie w tej grze. Szkielety są najgorsze. I co? Pierwszy poziom chyba za nami. Z tego co widzę. Więc na razie dziękuję za uwagę i będziemy kontynuować oczywiście naszą przygodę w świecie Serious Sama prędzej czy później. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, było cześć.